Dla wielu kobiet ważny jest rozwój zawodowy i niezależność finansowa. Wiele z nich marzy o macierzyństwie i te marzenie spełnia, choć wiele kobiet rezygnuje z roli mamy na rzecz rozwoju zawodowego. Tak jak we wszystkim, trzeba znaleźć złoty środek, który pozwoli nam łączyć rolę mamy, pracę i rozwój zawodowy. Dziś obchodzimy Dzień Mamy i z tej okazji porozmawiam z Urszulą Gradowską, dyrektor generalną w D M Sales, o łączeniu roli mamy, pracy i rozwoju zawodowego.
Dzień dobry.
Cześć Ula.
Cześć. <laughs>
Może zacznijmy od tego, jak łączyć pracę i rolę mamy, macierzyństwo.
Wiesz co, to jest trudne pytanie, dlatego że y, chyba nie ma takiego złotego środka i każda kobieta ma swój przepis, jak łączyć życie zawodowe i, y, i prywatne. Jakby dla mnie najważniejszym elementem było to, że mm, trzeba było dobrze zaplanować swój czas pracy, kalendarz doprecyzować już i, i dopieścić go właściwie dojść do perfekcji w planowaniu, e, dlatego że tylko dobra organizacja, tak jak w każdym zresztą aspekcie, pozwoliła mi wiedzieć, kiedy jest czas na pracę, a kiedy jest czas, czas dla dzieci. Często jest też tak, że to dobre planowanie pozwala na to, że przykładowo czas w samochodzie, czas przy porannym śniadaniu jest czasem tylko dla rodziny, odpowiedzi na pytania dzieci. Natomiast później, że tak powiem, jest poświęcenie się pracy. Więc ja myślę, że klucz do sukcesu to chyba jest właśnie to zarządzanie swoim czasem i dobre planowanie. Więc myślę, że kalendarz tutaj jest nieodzownym elementem każdej osoby.
My kobiety też mamy taki multitasking wrodzony, więc sama też widzę po tobie, jak ty pracujesz, że kilka <laughs> rzeczy jednocześnie jesteś w stanie zrobić, żeby każdy czas wykorzystać maksymalnie.
Tak. Wiesz co, tak, to tak faktycznie jest. Ja staram się nie tracić każdej minuty, bo doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i czasem jest za mało. Natomiast faktycznie przykładowo czas, kiedy dzieciaki są na treningu, to jest czas, kiedy ja słucham na przykład webinarów, tak? Czas, kiedy, nie wiem, na przykład wychodzę na rower, bo wiadomo, musimy obok pracy zawodowej mieć i, i dzieci mieć też chwilę relaksu. To jest czas, gdzie myślę o jakiejś strategii związanej z tym, jak zaplanować jutrzejszy dzień i, i na przykład spotkanie, więc faktycznie no, to jest cały czas to planowanie, o czym mówiłam, tak? Dlatego, że jeśli masz rozpisane, kiedy są jakieś wydarzenia, zarówno te biznesowe, jak i prywatne, no to możesz zobaczyć, czy w tym samym czasie możesz wykonać dwie rzeczy, tak? Jednocześnie czekać na dziecko, obserwować jego trening, a z drugiej strony słuchać elementu, który pozwala ci się kształcić, tak? Na przykład jeśli chodzi o, o elementy związane z pracą zawodową.
A powiedz proszę, czy Masz takie cechy albo nabyłaś takie cechy w macierzyństwie, które pomagają Ci właśnie w pracy?
Mhm. <laughs> Wiesz co, ponieważ dużym obszarem, za który odpowiadam, jest nowa sprzedaż, to często faktycznie podkreślam tutaj akurat panom, bo są sami panowie w zespole, że faktycznie oni są tak, tak jak moje takie dzieci i przenoszę na nie pewne elementy, których właśnie przy swoich dzieciach się uczę. Dlatego, że czasami sprzedawcy i ich w ogóle handlowcy zapominają o tym, że konsekwencja w dążeniu do, w, w podejmowaniu wszystkich swoich aktywności jest mega istotnym elementem. Tak jak dziecko nie od razu nauczy się chodzić, trzeba faktycznie konsekwentnie pokazywać mu, jak ma wstawać, jak ma się chronić przed upadkiem, trzeba mu mówić, jak na przykład ma, nie wiem, jak poznaje literki, o to też dobry przykład, jak ma składać je w wyraz. No to tak samo myślę, że tutaj w to, co mi pomaga w pracy z zespołem i z klientami, to jest właśnie ta konsekwencja, która nie pozwala się poddawać, a etapy, które sobie planujemy, są faktycznie realizowane zgodnie z ustaleniami. No bo sama przyznasz, że w pracy takiej zawodowej tak samo trzeba ustawić sobie plan, ok, dzisiaj się uczę albo dzisiaj chcę zdobyć jakiegoś klienta. No to dziecku mówimy, dzisiaj wstajesz w ten sposób, albo dziś czytamy takie literki, a tutaj mówimy, ok, dzisiaj pokażemy Ci, drogi kliencie, jak na przykład możesz sobie pewne procesy zautomatyzować, jak możesz na przykład konsekwentnie ustawić pewne działania, które będą działały w tle za Ciebie, a Ty możesz wykonać zupełnie inny element teraz swojej pracy. Więc myślę, że to jest ta, ta konsekwencja, no planowanie, o którym mówiłyśmy, bo bez tego ani rusz. I myślę, że jeszcze takie, taki spokój i opanowanie, bo wiadomo, tak jak w domu różne sytuacje mogą spowodować, że jesteśmy rozdrażnieni i źli, tak samo w życiu zawodowym czasami i nasz klient, i współpracownik ma gorszy dzień, a najgorsze, co może się wydarzyć w tym wszystkim, to niepotrzebne emocje, tak? I w ramach tych emocji z, z małej, z małej rzeczy robi się po prostu wielka, wielka burza, spada nam gdzieś motywacja do działania, więc ja myślę, że takie opanowanie jeszcze większe niż mamy w sobie na co dzień, no to faktycznie dzieci tego bardzo mocno uczą, tak? Że nie można tym emocjom ulegać. I myślę, że to też jest ważna cecha w biznesie, bo czasami jak rozmawia się z różnymi czy dostawcami, czy kontrahentami, czy wśród współpracowników, to te emocje powodują, że faktycznie cała atmosfera pracy, chęć do działania może maksymalnie zlecieć w dół. Natomiast tylko takie czasami złapanie dwóch oddechów, spojrzenie na coś z boku, opanowanie tych emocji faktycznie pozwala nam iść do przodu i nie poddawać się. I myślę, że to jest to, co, czego uczą mnie moje dzieci każdego dnia.
No zdecydowanie takie opanowanie i też e, Umiejętność czekania na, na sukces, bo tak jak mówiłaś, no dziecko nie zacznie od razu biegać, jak jeszcze nie potrafi chodzić.
Tak.
To tak jak w biznesie musimy jeszcze na efekty trochę poczekać.
Dokładnie, no nie od razu jesteśmy super gwiazdą, to jest w każdym etapie, tak? Czy to treningi, czy nauka chodzenia, jazdy na rowerze, ile razy musimy spaść z tego roweru i opatrywać radę dziecku, żeby faktycznie pójść do przodu. I tak samo w biznesie czasami trzeba, tak samo jak w sprzedaży, mieć x porażek, żeby w końcu doczekać się upragnionego sukcesu, tak? Albo x razy spotkać się z odmową, żeby za którymś razem lepiej się wstrzelić po prostu w tą potrzebę i jednak domknąć ten deal. Więc te rzeczy bardzo mocno dla mnie przynajmniej się zazębiają tutaj.
Czyli mówię, że macierzyństwo pomogło Ci też w takim rozwoju biznesowym i trochę e, pod innym kątem patrzenie czy i na sukcesy, i też na te porażki, które no często też się niestety zdarzają.
Tak, jest tak. No i w, to jest też tak, że tak jak nasze dzieci odnoszą sukcesy, tak, w szkole cieszymy się razem z nimi, tak samo odnoszą no, swoje mniejsze, większe porażki i też musimy tłumaczyć, dlaczego one się wydarzyły, jak uniknąć ich w przyszłości. To samo jest właśnie w życiu zawodowym. Ja myślę, że jakby takie wyciąganie wniosków właśnie, bo czasami dzieci są świetnymi psychologami, tak, i tak jak odczytują bardzo łatwo nasze emocje i potrafią bardzo prosto powiedzieć, że czegoś nie rozumiem, coś jest złego. Uczą nas prostych takich wypowiedzi, bardzo mocno trzeba zwracać przy dzieciach uwagę, żeby jasno określać, co my od nich chcemy, tak? To tak samo wbrew pozorom przekłada się to na, na biznes. Jeśli zaczniemy zbyt w taki ogólny sposób albo ukryty pod stertą pięknych słów opowiadać o czymś, to nagle się okazuje, że ten rozmówca nas nie rozumie, tak? Więc jakby my musimy też klarownie jakby mówić, z czym przychodzimy, co dajemy, co to może przynieść klientowi. Więc ja mówię, te, dla mnie te dwa obszary faktycznie mm, bardzo się wiążą. I przyznam się szczerze, że czasami słucham też swoich dzieciaków i tak mówię, Boże, przecież mogłam na to wpaść, tak? Przecież wystarczyło tak prosto coś ocenić, prosto coś powiedzieć i wszyscy by mnie zrozumieli. Więc myślę, że to jest, to daje bardzo dużo takiej motywacji do, do pracy i praca z dzieckiem jakby też pokazuje, jak konsekwentnie radzić sobie w życiu zawodowym.
Jak to się mówi, dzieci nieproste, prawda? My dorośli już nie dostrzegamy takich małych rzeczy, ale też dzieci potrafią być szczere i bezpośrednie i myślę, że to też często pomaga właśnie w takich relacjach biznesowych, czy nawet relacjach po, pomiędzy ludźmi w zespole.
Dokładnie. Mhm. Mhm. Tak, no ja myślę, że też kluczem jest to, że dziecko nie pozwala ci się nigdy poddać. Dziecko y, ponosi x porażek, a ty cały czas stoisz przy nim. I tak samo jest, y, jest w pracy. Trzeba tak samo usiąść, y, porozmawiać na temat x porażek, wyciągać wnioski, nie patrzeć na to, co było, bo się kiedyś sprawdzało, tylko faktycznie wypracować nową jakąś metodę, zasadę, y, szukać takich nieoczywistych rozwiązań I, i, i to jest ta rzecz, którą też właśnie przynajmniej moi chłopcy akurat sprawiają, że ja w sobie doskonale, tak? Ze względu na to, że do jednego można dostrzec według metody A, a na drugiego ta metoda A w ogóle nie zadziała, trzeba pomyśleć zupełnie nad innym sposobem rozmowy, motywacji, tak, zaangażowania do działania. I tak samo jest w pracy, więc ja myślę, że macierzyństwo bardzo mocno otwiera też i pokazuje takie szersze perspektywy, nie zamyka nas w takiej, w takiej skorupce, takim silosiku, tylko cały czas skłania nas do myślenia, wymyślania kolejnych jakichś sposobów na, na rozkminienie, jak to moje dziecko mówi, problemu, tak, w tym momencie.
Macierzyństwo też często wiąże się z urlopem macierzyńskim.
Mhm.
I czytałam wiele badań, że kobiety po urlopie macierzyńskim bardzo często nie decydują się na powrót do pracy, albo nawet szukają podczas urlopu macierzyńskiego innego miejsca pracy, bo nie chcą wracać do obecnego pracodawcy.
Mhm. Mhm.
I powiedz, Ula, czy po urlopie macierzyńskim trudno Ci było wrócić do jakby swojej poprzedniej roli, na swoje poprzednie stanowisko?
Mhm. No ja chyba nie wiem, czy jestem typowym, czy nie przypadkiem, ale przyznam szczerze, że mi nie było w ogóle trudno wrócić. Ja należę do osób, które są bardzo żywiołowe i aktywne i muszą też, muszę mieć taką satysfakcję też z tego, co osiągam sama jako ja, żeby faktycznie tą radość, którą, którą mam, przekładać też na dzieciaki. Powiem tak, mi sześć miesięcy bycia z moim dzieckiem, czyli ten najważniejszy okres, wystarczyło i przyznam się szczerze, że miałam ten plus, że mogłam dzieciaki zostawić z dziadkami. Szybko też dostali się do, do żłobka. I to była dla mnie, to było coś fantastycznego, bo ja szłam do pracy i zapominałam o takich codziennych problemach, które wiążą się z dzieckiem. Wiedziałam, że dziecko jest zaopiekowane, nikt mu krzywdy nie zrobi i mogłam się rozwijać. Wracałam z pracy, zapominałam trochę o tej pracy i cieszyłam się dzieckiem, więc dla mnie to była taka zdrowa równowaga, tak? Bo oczywiście są kobiety i bardzo je szanuję, które tylko poświęcają się dziecku i naprawdę się w tym mega odnajdują. Natomiast dla mnie jako osoby, która od samego początku, jako nastolatka gdzieś e, chciała mieć swoje pieniądze, chciała gdzieś e, jednak dążyć do osiągnięcia sukcesu, no to zamknięcie tylko z dzieckiem, mimo wielu aktywności, które są, no w pewnym momencie powodowało, że tak trochę ta cała radość gdzieś znikała, a dziecko widzi nasze wszystkie emocje, to, że nie do końca jesteśmy szczęśliwi. Ja miałam też bardzo fajne warunki stworzone przez pracodawcę, więc w sumie po trzech miesiącach mogłam już śledzić, co się dzieje w pracy, być na bieżąco. Wiedziałam, co muszę nadgonić, tak, jakie elementy są ważne.
Szczególnie, że w branży technologicznej, marketingowej bardzo dużo się, się zmienia i nie ma co się oszukiwać, ale po sześciu miesiącach nawet przerwy to jest, to jest dużo, tak? A i jeśli gdzieś na bieżąco nie czytamy pracy, nie, prasy, nie patrzymy na to, co się zmienia, jakie nowe trendy wchodzą, to faktycznie mamy kawałek, że tak powiem, tak, czasu do nadrobienia.
Zaległości
I to, co jest też ważne, wiele kobiet wydaje mi się, że tak jak mówiłaś, nie decyduje się na powrót, bo trochę się obawia tej przerwy. A wydaje mi się, że to też jest właśnie kwestia takiego znalezienia złotego środka, że poświęcamy się oczywiście temu dziecku, ale musimy znaleźć czas dla siebie. To może być czas czasem na, nie wiem, kosmetyczkę, wyjście na spacer, żeby odreagować, ale to też jest taki czas na samokształcenie się, tak, żeby nie wypaść po prostu z rytmu, tak, bo jeśli wypadamy troszeczkę, skupiamy się na czymś innym, no i gdzieś o ten aspekt tej edukacji nie dbamy, no to faktycznie pojawia się taka bariera, że czy ja sobie poradzę, tak? Natomiast uważam, że można sobie śmiało z tym poradzić, tylko nie należy zapominać o sobie. Bo jak to moja mama mówiła, dzieci w pewnym momencie dorastają, potrzebują nas coraz mniej i my nie możemy zapomnieć też o, o sobie.
o sobie.
Teraz materiałów jest bardzo dużo, tak? Właściwie wiedza jest na wyciągnięcie ręki. Możemy spacerować z dzieckiem i sobie słuchać jakiegoś podcastu, tak? Możemy, nie wiem, jechać samochodem, dziecko śpi, to możemy słuchać, nie wiem, jakiegoś webinaru, więc możliwości jest bardzo dużo. I myślę, że też ważny element w tym wszystkim to jest to, żeby podejść w tym macierzyństwie po partnersku z, z tatą naszego dziecka, bo często jest tak i, i ja sama przy pierwszym dziecku taki, taki błąd trochę na początku popełniałam, że wszystko człowiek bierze na siebie, chce pokazać, że jest idealną mamą. Natomiast zapominamy wtedy bardzo o sobie, no i też potem gdzieś jakby czujemy taki niedosyt, tak, że nie jesteśmy do końca spełnione we wszystkich obszarach, jakie są dla nas istotne.
Czy niedosyt, czy też frustrację, bo mamy po prostu na sobie za dużo i, i gdzieś właśnie nie mamy tego czasu, czy na rozwój, czy nawet na taki czas wolny, włączenie serialu na Netflixie i po prostu taki odpoczynek, żeby też głowę zresetować, żeby mieć siłę na kolejne wyzwania.
Dokładnie. Przykładowo. Mhm. Dokładnie, ale wiesz, to też ten element, o którym mówiliśmy na początku, to jest planowanie. Jeśli dobrze zaplanujemy z mężem, z, nie wiem, z partnerem, tak, że okej, to jest mój dzień, moja godzina, kiedy ja wychodzę, a ty zajmujesz się dzieckiem, nieważne, czy on jest młodszy, czy starszy, odbierasz, to znajdujesz czas dla siebie, tak? Wystarczy, że idziesz na spacer i możesz odpocząć, odreagować, posłuchać czegoś, pomyśleć na temat właśnie chociażby biznesowy, jak chcesz potoczyć dalsze swoje, swoją ścieżkę i to jest bardzo dużo, tak? Wiele z nas o tym zapomina i myślę, że jakby dojście do tego czasami zajmuje nam bardzo dużo czasu. Ja mówię, przy pierwszym dziecku trochę taki błąd popełniałam gdzieś na początku i w sumie w pewnym momencie doszłam do wniosku, że kurczę, jestem zmęczona i, i właściwie to tak naprawdę już mi się nie chce. I to był ten taki moment, gdzie ja mówię do mojego męża, słuchaj, to jest twój dzień, a to jest mój dzień, tak? Tutaj ja wychodzę i właśnie a to rower i wtedy słuchawki, a to gdzieś ławka w parku i gazeta, tak? Żeby po prostu też odetchnąć, ale też, że tak powiem, cały czas się gdzieś kształcić w tym, żeby potem osiągnąć po przyjściu do, z powrotem do pracy te swoje zamierzone cele.
Czyli taki balans pomiędzy rodziną, dziećmi, pracą i odpoczynkiem musimy zachowywać, żeby móc to wszystko jakby spinać w całości i iść do przodu.
Tak. Dokładnie. Natomiast każda z nas znajduje sobie inne rozwiązanie. No mówię, dla mnie najbardziej pomocny był właśnie kalendarz. W tym momencie ja mam w nim wszystko i wiem, jak sobie porozkładać ten swój czas pracy, żeby dla każdego członka rodziny i dla pracy było wystarczająco tyle czasu, żeby nie mieć takiego poczucia, że coś ucieka mi, przecieka mi przez palce, że nie jestem gdzieś w ważnych momentach życia moich dzieci, ale z drugiej strony, żeby też był ten czas, kiedy dzieciaki wiedzą, że to jest moment pracy, a żeby, nie wiem, móc gdzieś wyjechać, móc, nie wiem, coś zobaczyć, pójść do kina, to ta praca jakby jest tym czasem, kiedy ja muszę się jej poświęcić, więc no, to jest, myślę, że taka sztuka, której każda z mam musi się uczyć na bieżąco i sama wypracować sobie też pewne e, takie swoje podejście do tego, jak, jak to łączyć.
Jak właśnie już jesteśmy przy temacie każdej mamy, bo każda też ma inne podejście i do macierzyństwa, i do pracy, to czy są może takie kobiety, matki, e, które też spełniają się zawodowo, które Cię inspirują?
Mhm. Mhm. Wiesz co, zawsze każda w sumie kobieta, o której czytam, nieważne, z, która odnosi tu i teraz sukces, czy jest sprzed kilku, nawet nie wiem, sprzed kilku, kilkudziesięciu lat, a odniosła jakiś sukces, czy w nauce, czy w biznesie, zawsze jest inspirująca. Natomiast przyznam się szczerze, że mnie najbardziej kiedyś zainspirowała Irena Eris, jak czytałam o niej, z nią wywiad i, i tutaj opis jej jakby kariery. I to jest osoba, która faktycznie gdzieś tak dała mi do myślenia, że mimo że wszystko wydaje się niemożliwe, to jednak konsekwencją jesteśmy w stanie to zrobić. A nie wiem, czy akurat miałaś okazję czytać, no ale Irena Eris zaczyna od czego? Od miski, gdzie był jeden krem mieszany, jak w jednym z wywiadów było powiedziane, zrobioną do tego wiertarką. Jeden samochód, chyba Fiat sto dwadzieścia sześć P, o ile pamiętam, i mąż, który rozwoził te kremy, kolejki ludzi, którzy nie chcieli kupować jej kosmetyków, bo woleli bardziej znane marki. A teraz, jak popatrzymy na to, jak wygląda marka i brand Ireny Eris, to nie tylko są serie kosmetyków, to są salony spa, to są różne miejsca, gdzie możemy odpocząć i się zrelaksować, a w firmie, o ile dobrze pamiętam, ponad sześćdziesiąt procent to są kobiety.
Przynajmniej tak było w ostatnim wywiadzie. Więc jakby tu jest pokazane, że tak naprawdę ta determinacja, wiara w to, że nam się uda, ponoszenie oczywiście x porażek, tak, po, po drodze i napotykanie x trudności, ale myślenie cały czas w kontekście, jak te bariery pokonać, no to myślę, że to jest to, co czytając właśnie o Irenie Eris tak zapadło mi w pamięci i chyba gdzieś według tej zasady też troszeczkę idę, tak, że nieważne ile razy się potkniesz, ważne, żebyś po prostu wstawał i szukał kolejnych jakichś rozwiązań, jak po prostu więcej nie dość, że nie upaść, to wcześniej przewidzieć, że możesz upaść na przykład. Nie?
A powiedz, Ulu, jakie masz rady dla młodych mam, generalnie dla mam, które chciałyby się rozwijać zawodowo, ale też mieć poczucie spełnienia w macierzyństwie?
Mhm. Wiesz co, Iza, myślę, że kluczowe jest tutaj to, o czym już gdzieś rozmawiałyśmy i przewija się przez całą naszą rozmowę, to jest to, żeby faktycznie usiąść i sobie rozplanować ten swój czas pracy i ten dzień, tak? Bo wiadomo, w ciągu dnia mamy x różnych aktywności, trzeba zawieźć dziecko, trzeba odebrać dziecko, są jakieś zajęcia. Myślę, że zaplanowanie tego czasu, powiedzenie sobie wprost, kiedy jest czas dla mnie na jakiś relaks, na, na takie nadrabianie jakichś ewentualnie zaległości, bo nie przeczytałam, nie wiem, gazety, czy nie obejrzałam jakiegoś webinaru, który, który chciałam zobaczyć, to myślę, że to jest ten, ta pierwsza rzecz. Druga, nie zapominajmy o tym, że musimy w tym wszystkim jakby pamiętać o sobie, tak? A dzieci, wiadomo, dzisiaj potrzebują nas bardziej, za moment się usamodzielnią, cały czas będziemy oczywiście towarzyszyć w ich życiu, natomiast nie może być tak, że w pewnym momencie staniemy i tak powiemy, kurczę, no właściwie poza tym, że no byłam super mamą, no to tak nie czuję się do końca spełniona, tak? Więc jakby ten nasz taki rozwój zawodowy jest chociażby istotny po to, żebyśmy my same były zadowolone z tego, co osiągamy i tą radość też mogły przekazywać dzieciakom. Więc ja myślę, że to jest ta druga rzecz. A trzecia to też, żeby po prostu wykorzystywać mega ten czas, który nawet jest naszym czasem wolnym, albo i tak spacerujemy z tym dzieckiem, nie wiem, dziecko śpi. Nie po to, jak czasami słucham tutaj młodych mam z otoczenia, a dziecko poszło spać, to ja wypiorę, posprzątam, pozmywam. Nie, to, to nie jest czas na sprzątanie, to jest czas dla nas, tak? Podczas którego też musimy pamiętać, że jeśli chcemy rozwijać się zawodowo, no to musimy cały czas być na bieżąco w tym, co się dzieje w naszej branży. I myślę, że gdzieś na etapie, szczególnie tego wczesnego macierzyństwa, gdzieś o tym zapominamy, tak? To jest normalne, że jesteśmy zaaferowani jakby naszym dzieckiem, jego problemami, ale też trzeba pamiętać, że jeśli nie znajdziemy tego czasu na nasz samorozwój, na nasze kształcenie się, na nasze ambicje, no to nigdy tego pełnego szczęścia nie osiągniemy, tak? Więc ja myślę, że o tym każda z dziewczyn, która czy jest w ciąży, czy zostaje właśnie młodą mamą, czy, czy już ma dzieciaki i zastanawia się, że coś tam jej nie wychodzi. Myślę, że powinna o tych elementach po prostu pomyśleć, bo dzieci są dla nas wszystkim, ale nie mogą na pewno zdominować naszego życia, także my nie jesteśmy w stanie nic więcej osiągnąć. Także też muszą nauczyć się szacunku do naszej pracy, bo też muszą zdawać sobie sprawę chociażby z tego, że bez tej pracy nie zapewnimy im pewnych elementów, które są dla nich też istotne, tak? Czy to, nie wiem, trening, wyjście gdzieś wspólne, tak? Nie wiem, gra, na której gramy w, w, w czasie wolnym. Więc jakby też to jest pewien etap edukacji również naszego dziecka, że ta praca jest ważnym elementem w życiu, a jeśli chcemy do czegoś dojść, no to ta równowaga i to poświęcenie też uwagi nie tylko na przyjemności czy na takie obowiązki domowe, ale też na obowiązki zawodowe, no musi się pojawić, tak? Więc myślę, że to są takie rzeczy, które ja przynajmniej w, dostrzegam i tutaj u siebie, czy, czy wśród najbliższych znajomych, z którymi rozmawiamy na ten temat. I to jest chyba taka moja rada, żeby nie zapominać po prostu o sobie, bo w tym wszystkim to ja jako kobieta, jako matka, jeśli jestem szczęśliwa, to faktycznie odbija się to pozytywnie na życiu zarówno prywatnym, jak i zawodowym.
Ula, to są bardzo cenne rady. <laughs> Jeszcze macierzyństwo przede mną i ja też jakby dużo, dużo biorę do siebie i postaram się wykorzystać to w przyszłości.
Mhm.
Mam nadzieję, że naszym obserwującym osobom, przede wszystkim kobietom i matkom, które będą oglądały nasze wideo, ta rozmowa też się spodoba i że każda z Was znajdzie coś dla siebie. Ula, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
No i życzymy Wam wspaniałego Dnia Matki i trzymamy kciuki za Wasze sukcesy, za rozwijanie się zarówno zawodowo, jak i w tym obszarze macierzyństwa.